Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Dzisiaj pierwszy dzień jesieni według kalendarza słoneczno-księżycowego w Chinach. Drugi raz szałwie w tym roku nam kwitną, także dosyć ciekawe. Czuć w powietrzu gorący wiatr przetkany srebrnymi niciami chłodnych powiewów z północy. Na północy już liście opadają. Zobaczcie, tutaj u nas jest taka druga jesień. Zwykle liście opadają w kwietniu i teraz. Także wegetacja, wegetacja tak reaguje właśnie na zbliżający się klimat. Wczoraj wieczorem e, tradycyjne piekło codziennego dnia zamieniło się w lekki powiew, e, w lekki powiew tej jesieni. E, na stoły chińskie wkroczyły cięższe potrawy, wieprzowiny, gęsi tłuste i kaczki, które były niedostępne w lecie. Lato tego roku było krótkie ze względu na porę deszczową. Pora deszczowa wydawała się nie mieć końca, ale przecież nic nie może wiecznie trwać. Musiało to przestać padać, bo byśmy się chyba tutaj wszyscy potopili. Duże ożywienie na rynku nieruchomości. Rozmawiałem ze znajomą agentką. Ceny podskoczyły znowu do góry, szczególnie blisko tych szkół, blisko szkół i blisko miejsc, gdzie dzieciaki mogą odebrać lepszą edukację. Widoczna jest ta stratyfikacja społeczeństwa i klasowość, jeśli chodzi o zarobki, oparta na jakości mieszkań, oparta na jakości wykształcenia. No, klasa dolna średnia krzepnie, górna średnia klasa jest widoczna w postaci samochodów bananowej młodzieży, co i również jest dobre, bo napędza jakąś ekonomię. Wracając do pogody, jest cudownie, jest coraz cieplej, coraz chłodniej. No, da się wytrzymać tą pogodę. Przyznam, że każda pora roku w Chinach stanowi dla mnie niesamowite doświadczenie i niesamowicie przyjemna jest ze względu na to właśnie, że różnorodność klimatu, różnorodność kolorów, szata listowia, jak i również e, wszelkiego rodzaju warzywa i owoce są e, naprawdę nie do podrobienia. Azja, szczególnie południowa Azja, jest najbardziej sympatyczną i wdzięczną, przynajmniej z mojego doświadczenia, krainą, jeśli chodzi o wegetację, Warzywa, owoce, no jest po prostu cudownie. E, uśmiecha się człowiek do tej, do tej zieleniny. To było ścinane tydzień temu. Zobaczcie, jak szybko odrasta. Te zielone listki dzikiej herbaty e, bardzo szybko odrastają. Wracając do rynku nieruchomości, e, pomimo wirusa, pomimo kowida, ludzie wciąż e, inwestują w mieszkania, w biura, w bloki, gdyż to jest chyba najlepsze zabezpieczenie się przed inflacją. Inflacja jest wszędzie, nie oszukujmy się. Dlatego najlepszym sposobem jest inwestowanie pieniądze. Pytacie mnie często e, o bitcoiny, o inne formy inwestycji. Ja jestem starej daty, albo inaczej, myślę tak samo jak Warren Buffett, chociaż on nie jest moim idolem inwestycyjnym, gdyż to jest pasożyt, który osiągnął swoją fortunę na spekulacjach i kontaktach z rządem amerykańskim w latach siedemdziesiątych, kiedy to wykupywał i sprzedawał ubezpieczenia zarówno rządowi amerykańskiemu, jak i armii, ale bez tych gorzkich dywagacji. Co mi się podoba w myśleniu Warrena Buffetta, jest zasada, którą ja stosuję. Jak czegoś nie mogę dotknąć, to nie inwestuję. Stąd też, <clears throat> stąd też moje bardzo konserwatywne podejście do inwestycji. Chińczycy również podobnie, chociaż dużo, dużo, dużo mniej wykształconych, albo inaczej tych, którzy mają za dużo pieniędzy Chińczyków, inwestuje w akcje, co jest bardzo niebezpieczne. Nie poznałem fryzjerki, włosy zmieniła, macha do mnie ręką, patrzę, co to za śliczna dziewczyna, a to fryzjerka. No i zagapiłem się troszeczkę. Stąd też no, giełda chińska jest jaka jest, także ludzie inwestują i tracą, ale inwestują generalnie w giełdę ci, co mają. Ci, co nie mają, inwestują w coś, co jest bezpieczne, co rokuje inwestycje będą przynosiły zyski. Także ja myślę, że mieszkania, handel, sklepy, generalnie przestrzeń pod wynajem jest bardzo dobrą lokatą kapitału, jaka by to nie była. Mówiąc o inwestycjach, w dzisiejszych czasach trzeba szczególnie uważać na pieniądze i trzeba się skupiać. Kłócą się o, o parkingi. Parkingów nie ma. Ludzie na dzikusa wjeżdżają na parkingi. Wszystkie parkingi w moim osiedlu i obok osiedlu są powyprzedawane. E, także zaczynamy czuć ciężar braku przestrzeni do parkowania. Stąd też dobry pomysł, żeby wykupywać parkingi. Nie są drogie, siedemdziesiąt tysięcy juanów, to jest około dziesięć tysięcy dolarów. Dzisiaj po pracy e, pojadę zobaczyć na parę parkingów właśnie. Tak się właśnie zastanawiam, czy nie kupić A, parę parkingów, pięć parkingów, pozbyć się gotówki, bo to parking to zawsze raz, że może cena nie rośnie, ale to jest zawsze cash flow. Jak się popatrzy średnio na wartość parkingu, dochodu z parkingu, to jest on około czternastu do siedemnastu procent zysku w skali miesięcznej. Także nie jest źle, lepsze to niż bank. Także polecam tym, którzy mają gotówkę, pozbyć się gotówki, bo e, niestety e, prawdopodobnie spotkamy się nie z hiperinflacją, ale z dosyć poważną inflacją. E, rzesze owiec zainwestowały w złoto. Doskonały trik rządu amerykańskiego, odpompowanie dolara z rynku przez wpakowanie go w żółtą blachę, która jest praktycznie bezużyteczna dzisiaj. No ale są różne opinie. Taka jest moja opinia. Proszę nie bierzcie tego krytycznie, gdyż no, trudno dzisiaj podjąć właściwą decyzję. Podkreślam, moje dywagacje są tylko moją osobistą opinią. Po wsiach się Tesli narobiło wszędzie. Każdy farmer ma teraz Teslę. No, przyszedłem właśnie pięć Tesli, minąłem, to jest piąta. No biała to dziewczyna. E, wracając do właśnie do złota i innych inwestycji, trzymam się z daleka od takich owczych pędów. E, bez, e, bez, nie będąc autorytetem, wszakże mając podstawowe doświadczenie finansowe ze Stanów, e, obiektywnie, to znaczy subiektywnie, obiektywnie też mogę stwierdzić, że to są bańki, ze złotem również będzie bańka. A ci, co twierdzą, że no, to jest najlepszy sposób na wojnę, no, jeśli już będzie wojna, to sposobów już nie będziemy mieć. A propos akcji na giełdzie, inwestycji, bitcoina, byłem, kiedy, pracowa- kiedy byłem na studiach, robiłem undergrad, jeździłem, a wyrobiłem sobie prawo jazdy komercyjnej, jeździłem jako kierowca limuzyn w Essex. Essex, Connecticut to jest taka sypialnia dla superbogatych i e, gwiazd e, estrady z Nowego Jorku. Udało mi się wozić, e, raz mi udało się wieźć e, Roberta De Niro, e, Danny'ego DeVito, Claudię Schiffer. To nie chwalę się tym, po prostu była praca, ale wśród moich stałych klientów był e, Ed Frankel, jeden z e, założycieli Templeton Funds, jeden z partnerów, którzy zakładali Templeton jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, dwa tysiące wcześniej, kiedy Templeton się rozwijał. I on mi powiedział kiedyś coś takiego ciekawego i to chyba to nie są jego słowa, albo jego po prostu użyli jego słów do filmu. Jeśli nie jesteś in, czyli nie jesteś w środku, to jesteś out. Jeśli chodziło o giełdę. I on właśnie mi doradził kiedyś coś takiego, żebym trzymał się jak najdalej od giełdy. No i od kiedy Jeździłem, a to jest menadżerka hotelu tutaj w tym czerwonym Porsche. Znajoma zresztą. A hotel jest przed nami, troszeczkę dalej. I on mi właśnie doradził, żeby trzymać się z daleka od giełdy, a inwestować tylko w aktywa, które są e, twarde aktywa, tangibles, czyli coś, co możemy mieć, trzymać w rękach, mieszkania, e, jakieś inwestycje długoterminowe przynoszące zysk. No stara rzymska zasada, jak coś nie ma muru, to nie, nie ma dochodu. No i jestem gotów się przychylić do tego. <clears throat> Przepraszam. Dużo nowych Chińczyków się pojawiło na drogach. Tutaj proszę, hybryda Wey. To jest auto budowane na bazie Havala. Bogu dzięki, że nie białe. Bardzo ładny kolor. Chyba dziewczyna, bo widzę jakieś tam laleczki, ale figurka i sylwetka auta naprawdę e, interesująca. P H E V, czyli co to jest? Czyli to jest, nie ma rury wydechową. Pół elektryk, czyli to jest hybryda, bardzo ładne. Powiem wam, że coraz bardziej, coraz bardziej się skłaniam w stronę chińskich samochodów. Nie tyle, że są atrakcyjne, a wizualnie to też no, technologią zaczynają doganiać europejskich konkurentów. A tak na marginesie yy, coraz więcej samochodów Chińczycy kupują chińskich, co jest dobre, patriotyczne i myślę, że dobra reakcja. Tutaj wam pokażę taką ciekawostkę, to jest Dongfeng. Jest zrobiona, jeśli się nie mylę, czy to jest ta kopia. Tak, to jest kopia e, B M W, czy tam Mercedesa. Już się nie znam na tych samochodach. Tych samochodów tyle marek jest dookoła, że nie jestem w stanie ogarnąć. Ale zaraz wam pokażę. O właśnie, o właśnie to jest to auto, Fencon. On ten Dongfeng ma zrobioną taką, z tyłu ma linię kończącą się jak B M W X trzy. Linia, linia świateł wygląda troszeczkę jak Porsche. Lecę do pracy. To byłoby tyle na tyle. Serdecznie pozdrawiam rodaków na świecie, wszechświecie, gdzie tylko się da. Polacy są wszędzie. Trzymajcie się zdrowo i z daleka od chorób. Na razie.